The focus of all those documentaries and Hollywood movies. But there's one version of Titanic we have never seen until this morning.
Przez ostatnie 112 lat historycy analizowali każdy szczegół tragedii Titanica, ale nawet po tych latach badań wciąż istnieją szczegóły, o których większość ludzi nie wie. Te detale dotyczą zarówno samego statku, jak i katastrofalnego wydarzenia, które uczyniło go historycznym symbolem. Dołącz do nas w tej epickiej podróży, podczas której przedstawimy niezwykłe obrazy zachowujące historię tego doniosłego wydarzenia. Zabierzemy Cię na szczegółową wycieczkę przez wydarzenia, które miały miejsce przed, w trakcie i po katastrofie, w odkryciu jakiego świat jeszcze nie widział. Zajrzymy do zawartości starego aparatu odnalezionego na dnie oceanu, który ujawnia przerażające zdjęcia Titanica. Żeby poznać najbardziej szokujące fakty, oglądaj do samego końca. Napisz komentarz Titanic i zostaw łapkę w górę, a przypnę Ci serduszko.
You won't find skeletons. The bones actually dissolve into solution very rapidly at that depth.
Pożar w kadłubie. Czy wiedziałeś, że Titanic był w ogniu, gdy po raz pierwszy wyruszył w rejs? Choć może to brzmieć niewiarygodnie, ten luksusowy statek zmagał się z płonącym piekłem, które groziło pochłonięciem zasobów węgla na 10 dni przed jego wypłynięciem. Od ponad 100 lat toczy się debata na temat roli, jaką ten pożar odegrał w ostatecznym zatonięciu Titanica. Na tym zdjęciu wyraźnie widać uszkodzenia kadłuba spowodowane pożarem, co pozwala stwierdzić, że statek od samego początku był skazany na katastrofę. Według raportów opublikowanych po dochodzeniu, które przeprowadzono tuż po tragedii, pracownicy odpowiedzialni za utrzymanie statku walczyli z pożarem węgla pod pokładem przez wiele dni, ale nigdy nie udało im się go ugasić. Choć główna przyczyna tego pożaru pozostaje nieznana, nie sposób zaprzeczyć, że wyrządził on ogromne szkody w konstrukcji statku. Chociaż od dawna wiadomo, że pożar nie był bezpośrednią przyczyną zatonięcia, uszkodzenia, które spowodował, miały istotny wpływ na to, jak potoczyła się tragedia. Sonan Molan, dziennikarz, który pracował nad rozwiązaniem zagadek otaczających tragedię Titanica, odkrył te fotografie ukryte na strychu w Anglii. Jeśli dokładnie przyjrzysz się kadłubowi statku, zauważysz bardzo wyraźny, 30-metrowy ciemny ślad. Był to dowód na zniszczenia spowodowane przez ogień. Co ciekawe, był to dokładnie ten sam obszar, w którym Titanic ostatecznie zderzył się z górą lodową, co zakończyło jego podróż.
Biorąc pod uwagę te niedawne odkrycia, trudno nie zastanawiać się, czy wszystko potoczyłoby się inaczej, gdyby pożar nie uszkodził boku statku. Ale ta historia ma jeszcze bardziej zagadkową stronę. Dlaczego urzędnicy statku postanowili wyruszyć w rejs, mimo że byli świadomi zagrożeń ukrytych pod pokładem? Czy była to kwestia nadmiernej pewności siebie? Czy po prostu brak troski o bezpieczeństwo ludzi na pokładzie? Szczerze mówiąc, nadal nie wiemy, ale ten kluczowy szczegół dowodzi, że zatonięcie Titanica było wynikiem wielu złożonych problemów, które nawiedzały statek jeszcze przed wypłynięciem. To była wręcz idealna kumulacja kilku pozornie niezwiązanych ze sobą wydarzeń, które ostatecznie doprowadziły do jednej z największych katastrof w historii. Ale to jeszcze nie koniec, są jeszcze bardziej przerażające szczegóły dotyczące zatonięcia Titanica, o których nigdy ci nie opowiedziano, a te kolejne rewelacje cię zszokują.
Take it to sea, Mr. Murdoch. Let's stretch her legs.
Dobrym sposobem na rozpoczęcie tej podróży będzie cofnięcie się do samego początku. Podążaj za nami, gdy śledzimy nasze kroki do dnia 31 marca 1909 roku, kiedy to rozpoczęto budowę tego morskiego kolosa w Belfaście, w Irlandii. Budowa statku została podjęta przez stocznię Harland and Wolff, a projektanci i inżynierowie włożyli całą swoją kreatywność w uczynienie go symbolem inżynierii morskiej. RMS Titanic był częścią trzech liniowców klasy olimpijskiej, do których należały także RMS Olympic i HMHS Britannic. Niestety każdy z tych statków spotkał tragiczną zagładę. Choć katastrofa Titanica jest najbardziej znana, to właśnie wokół jego budowy narosło najwięcej szumu od samego początku. Titanic zdobywał masową popularność jeszcze przed złożeniem wszystkich jego części, a wszyscy z niecierpliwością czekali na dzień, w którym ten morski tytan wypłynie po raz pierwszy. Nikt nie wiedział, że ten pierwszy raz okaże się również ostatnim. Firma White Star Line, właściciel statków, była w owym czasie w dobrej kondycji finansowej. Biznes prosperował, a przyszłość wyglądała bardzo obiecująco. Nikt nie mógł przewidzieć straszliwego zwrotu akcji, który prawie doprowadził do ruiny firmy. Te zdjęcia z początkowych dni budowy, zanim morski kolos znalazł swoje grobowce w ciemnych głębinach północnego Atlantyku, są jak portal do przeszłości, pokazując przeklętą piękność, która górowała nad wszystkimi okolicznymi budowlami. W czasie swojej budowy Titanic był prawdziwym cudem inżynierii. Wizja była jasna, a inżynierowie, projektanci i rzemieślnicy ze wszystkich środowisk połączyli siły, aby upewnić się, że wszystko zostanie wykonane perfekcyjnie. Przy budżecie wynoszącym 3 miliony funtów nie oszczędzano na niczym.
Dla porównania, te 3 miliony funtów to dziś około 310 milionów, więc nadal była to imponująca kwota. A jeśli chodzi o rozmiar, Titanic był ogromny. Choć liczby mogą nie oddawać w pełni rozmiarów statku, te zdjęcia pozwolą ci wyobrazić sobie niepowtarzalne piękno i ogrom, które uczyniły Titanica tak wyjątkowym. Jednak ta historia ma również ciemną stronę. Titanic wydawał się być nawiedzony przez aurę śmierci od samego początku. Jeszcze zanim statek wypłynął, zginęło 8 osób, a każda z nich w dziwnych okolicznościach. 31 marca 1912 roku Titanic został w końcu zwodowany. Wydarzenie to przyciągnęło międzynarodową uwagę, a wszyscy chcieli być pierwszymi, którzy postawią stopę na najnowszym cudzie świata. Ale katastrofa była coraz bliżej, a nikt nie widział jej nadciągającej. Odkrycie wraku Titanica. Zaledwie kilka dni po zatonięciu Titanica rozpoczęły się rozmowy na temat odnalezienia wraku, ale pojawił się problem. To był wczesny XX wiek, a technologia tamtych czasów nie była tak zaawansowana jak dzisiaj. Chociaż podejmowano proste próby lokalizacji wraku, to poważne poszukiwania rozpoczęły się dopiero w drugiej połowie XX wieku. Pierwsze z bardziej znaczących poszukiwań miało miejsce w sierpniu 1985 roku, kiedy to Robert Ballard przewodził wspólnemu wysiłkowi rządów Stanów Zjednoczonych i Francji na pokładzie okrętu badawczego marynarki wojennej USA. Używając zdalnie sterowanej kamery o nazwie Argo, która zanurzyła się na głębokość 13 tysięcy metrów, udało się po raz pierwszy zobaczyć wrak leżący na dnie oceanu. Statek znajdował się w dwóch częściach, a był to pierwszy raz, kiedy Titanic został ujrzany od momentu, gdy zniknął w wodnych grobach w 1912 roku. Relacja naocznego świadka. Jednym z najwcześniejszych pisemnych zapisów dotyczących wydarzeń, które miały miejsce tamtej fatalnej nocy, jest relacja pasażera pierwszej klasy, doktora Washingtona Dodge'a. List napisany przez doktora po jego ewakuacji na statek Carpathia pozostaje jednym z najbardziej żywych opisów naocznych świadków, który szczegółowo opisuje ostatnie godziny Titanica. Niedbałe pismo doktora Dodge'a rzuca światło na jego stan psychiczny w momencie, gdy spisywał swoje świadectwo. Dodge był wybitnym lekarzem, bankierem i politykiem z San Francisco, który wsiadł na pokład Titanica w Southampton razem z żoną Ruth i synem Washingtonem Dodge'em Jr. Zgodnie z jego relacją, problemy zaczęły się około godziny 23:40, gdy on i jego żona zostali brutalnie obudzeni w wyniku uderzenia statku w górę lodową.
Dodge natychmiast zerwał się na nogi i udał na pokład, aby uzyskać informacje o uszkodzeniach, chcąc zapewnić bezpieczeństwo swojej rodzinie. Jednak poinformowano go, że nie ma żadnego zagrożenia, więc zdecydował się wrócić do łóżka. Jednak niepokój nie dawał mu spokoju i wkrótce wyszedł ponownie, szukając więcej informacji. To wtedy steward poinformował go, że wszystkim nakazano założyć kamizelki ratunkowe. W tym momencie stało się oczywiste, że sytuacja szybko się pogarsza. Bez chwili zwłoki Dodge wraz z rodziną udali się na pokład łodzi ratunkowych na prawej burcie, gdzie udało mu się zapewnić miejsce dla swojej żony i syna w szalupie ratunkowej numer 3, która była drugą łodzią spuszczoną z tej strony statku. W swojej relacji Dodge szczegółowo opisał niekompetencje i uprzedzenia w trakcie kryzysu. Jednym z przykładów było to, że większość szalup ratunkowych była spuszczona do połowy pełna, mimo że mogły one pomieścić więcej pasażerów, ratując tym samym więcej istnień. Istniała również zasada, że najpierw musiały być ratowane kobiety i dzieci, zanim jakikolwiek mężczyzna mógł zostać umieszczony w łodzi ratunkowej. To również przyczyniło się do znacznie większej liczby ofiar niż to było konieczne, co stanowi świadectwo nieudolnego zarządzania w obliczu tak potwornego kryzysu. Gdy piąty oficer Lowe zaczął zapełniać szalupy ratunkowe na prawej burcie, Dodge zdołał zdobyć miejsce na jednej z nich. Jednak nie było to gładkie opuszczenie statku. Podczas gdy łódź była spuszczana na spokojne wody, pasażerowie zauważyli, że byli opuszczani bezpośrednio w ogromną ilość wody wyrzucanej przez kondensator statku. Siła, z jaką woda była wyrzucana, była na tyle potężna, że mogła utopić pasażerów szalupy ratunkowej. Widząc nadciągające zagrożenie, mężczyźni szybko zaczęli krzyczeć, a na szczęście kryzys został zażegnany. Relacja doktora Dodge'a pozostaje jedną z najbardziej poruszających opowieści o tym, co dokładnie wydarzyło się tamtej nocy na środku Atlantyku. Daje nam ona szczegółową perspektywę na wydarzenia, których szczegóły do dziś pozostają owiane tajemnicą. Góra lodowa. Góra lodowa, która zatopiła Titanica, jest być może kolejnym bohaterem tej stuletniej opowieści. To właśnie ona sprawiła, że Titanic szybko zatonął w lodowatych wodach Atlantyku 14 kwietnia 2012 roku. Titanic zmierzał ku zagładzie, nieświadomy, że obszar, po którym płynął, pełen był gór lodowych, które mogłyby zatopić każdy statek, nawet niezatapialny Titanic. Ale skąd dokładnie pochodziła ta góra lodowa i co tak naprawdę o niej wiemy? Według spekulacji góra lodowa, która zatopiła Titanica, mogła pochodzić z lodowca Jakobshavn, znajdującego się w pobliżu Zatoki Disko na zachodnim wybrzeżu Grenlandii. Kapitan Edward John Smith i jego załoga wiedzieli, że pole lodowe było większe i bardziej wysunięte na południe niż w poprzednich latach.
To jednak nie wszystko. Titanic otrzymał kilka raportów radiowych od innych statków, które przebywały na tych wodach, ostrzegających przed nadciągającymi polami lodowymi i górami lodowymi. Pierwszym statkiem, który ostrzegł Titanica, był francuski statek Lorraine, który wysłał początkowe ostrzeżenie około godziny 17:46 12 kwietnia, informując załogę Titanica, że w tej samej okolicy widziano gęste pola lodowe. 13 kwietnia Titanic natrafił również na parowiec FSV Steamer Rapan, który płynął na wschód. Czy parowiec ostrzegł Titanic przed niebezpiecznymi wodami, pozostaje kwestią sporną, ale Rapan również doznał poważnych uszkodzeń spowodowanych przez pola lodowe, więc istnieje szansa, że załoga mogła podzielić się tą informacją z Titanikiem. W dniu katastrofy Titanic otrzymał kilka raportów o polach lodowych, jednak wszystkie zostały zignorowane. Pierwszy raport pochodził od statku Koronia około 9:12 rano. Koronia poinformowała Titanica o górach lodowych, growlerach i dużych polach lodowych przed nimi, ale kapitan Smith, bardzo pewny swojego statku, odpowiedział jedynie podziękowaniem. O godzinie 11:47 holenderski statek Noordam również przekazał Titanicowi informację o lodzie przez Koronę. Noordam ostrzegł Titanica o dużej ilości lodu na trasie, ale kapitan Smith znów zlekceważył te wiadomości. W miarę upływu dnia Titanic otrzymywał kolejne ostrzeżenia o lodowych górach, lecz wszystkie zostały zignorowane. Ostatecznie Titanic zderzył się z górą lodową, co doprowadziło do jego zatonięcia, zabijając ponad 1500 pasażerów i członków załogi. Naukowcy odkryli starą kamerę na dnie oceanu, która ukazała przerażające zdjęcia Titanica. Wchodzi na scenę marynarz W. Wood, zapalony fotograf, który był kapitanem SS Estonian w tym czasie. Na 2 dni przed katastrofą Titanica kapitan zauważył gigantyczną górę lodową, która wywarła na nim ogromne wrażenie. Zrobił zdjęcie tej góry lodowej i zanotował współrzędne. Przypadkowo współrzędne te zgadzały się z miejscem, gdzie Titanic zderzył się z górą lodową i zatonął. Czy to mogła być ta słynna góra lodowa, która zatopiła Titanica? Być może. Chociaż nigdy nie będziemy w stanie dokładnie potwierdzić, czy to właśnie ta góra lodowa była sprawcą zagłady Titanica, zgadzające się współrzędne są dowodem na możliwość, że to właśnie ona była odpowiedzialna za jedną z największych katastrof w historii. Pierwszy pełny obraz wraku. Bardzo niewiele wraków statków wzbudziło taką fascynację na całym świecie jak Titanic. Nawet po ponad 100 latach od jego zatonięcia wciąż nie możemy przestać o nim mówić. Niedawno firma zajmująca się mapowaniem głębinowym opublikowała pierwszy w historii pełnowymiarowy skan cyfrowy Titanica, dając nam nowy obraz najsłynniejszego wraku na świecie.
Chociaż przeprowadzono liczne wyprawy do wraku od momentu jego odkrycia 1 września 1985 roku, jego ogromne rozmiary i odległe położenie sprawiały, że trudno było w pełni uchwycić jego całkowitą wielkość. Dzięki zaawansowanej technologii możemy teraz zobaczyć pełny obraz wraku w całej jego okazałości. Technologia ta, opracowana przez firmę Melan Limited, pozwoliła naukowcom na stworzenie cyfrowego bliźniaka wraku, umożliwiając nam wgląd w najdrobniejsze szczegóły statku, jak nigdy dotąd. Nowe obrazy pomagają zobrazować zarówno skalę katastrofy, jak i jej niezwykły poziom szczegółowości. Projekt ten został nazwany największym podwodnym projektem skanowania w historii i wygenerował ponad 16 terabajtów danych, w tym ponad 715 tysięcy nieruchomych obrazów i materiałów wideo w jakości 4K. Dzięki temu nowemu obrazowi możemy teraz po raz pierwszy zobaczyć pełny kształt wraku Titanica, ukazujący wszystkie sekcje, elementy kadłuba oraz szczegóły, które wcześniej pozostawały nieznane. Rozpad statku. Zagłębiając się coraz bardziej w tajemnicę tragedii Titanica, jedno pytanie wciąż pozostaje: dlaczego statek rozpadł się na dwie części? Dołącz do nas, gdy staramy się zrekonstruować wydarzenia, które doprowadziły do tego rozłamu. Otóż w zaledwie kilka minut po zderzeniu oceaniczny liniowiec nabrał już znaczną ilość wody przez otwór w kadłubie. Pamiętasz, jak wcześniej wspominaliśmy o tym kadłubie i o roli, jaką odegrał ukryty w bunkrze węgla smogowy ogień? Do tego momentu większość pasażerów była świadoma, że statek zatonie, ale nikt nie spodziewał się, że stanie się to tak szybko. W miarę jak woda zalewała statek coraz szybciej, wyrwa w kadłubie Titanica jeszcze bardziej przyspieszała ten proces, a wkrótce woda wypełniła niezliczone przedziały na niższych pokładach. To spowodowało znaczną nierównowagę w wadze tonącego statku. Pamiętajmy, że Titanic miał ponad 882 metry długości. Ta nierównowaga wywołana ogromną masą przedziałów zalanych wodą wywierała ogromne obciążenie i nacisk na kadłub statku, który był już osłabiony. Około godziny 2:17 nad ranem, zaledwie nieco ponad 2 godziny po początkowym zderzeniu, kadłub Titanica zaczął się łamać na pół. Rozłam nastąpił między trzecim a czwartym kominem statku, które były ogromnymi kominami wspierającymi potężne silniki parowe. Kadłub w tym miejscu był znacznie słabszy niż inne jego części, a co gorsza, był wykonany z kruchych nitów żelaznych, które w tak dramatycznej sytuacji po prostu nie mogły wytrzymać. Dlaczego statek, którego budżet konstrukcyjny był praktycznie nieograniczony, zdecydowano się budować z materiałów niskiej jakości?
Nikt nie potrafi jeszcze tego wyjaśnić. Chociaż nie możemy jednoznacznie stwierdzić, czy rozłam na pół wpłynął na tempo, w jakim statek tonął, to pozostaje on monumentalną częścią tej tragedii. Gdy dźwięki pękającego kadłuba rozbrzmiewały w nocy, ocalałe osoby patrzyły z łzami w oczach, gdy ostatni fragment statku znikał w lodowatych wodach Atlantyku, zabierając ze sobą tysiące dusz. Szalupy ratunkowe Titanica. Gdy ostatnie godziny Titanica dobiegały końca, rozpoczęły się operacje ratunkowe mające na celu uratowanie jak największej liczby osób. Pasażerowie byli ładowani do szalup ratunkowych i spuszczani w zimną, ciemną noc. Na pokładzie Titanica tamtej nocy znajdowało się 2229 osób, a nieco ponad połowa z nich zginęła w katastrofie. Dla statku przewożącego tak dużą liczbę pasażerów szokujące jest, że Titanic miał jedynie 20 szalup ratunkowych. Z tych 20 tylko 18 było używanych, a wiele z nich nawet nie zostało wypełnionych do pełna. Było to spowodowane szeroko rozpowszechnionym strachem, że szalupy mogą się załamać pod ciężarem pasażerów, co dodatkowo zwiększyło skalę tragedii. Pojawia się również pytanie, dlaczego wiele z tych szalup nie wróciło po resztę pasażerów. Zgodnie z relacjami wielu oficerów bało się, że zostaną zalani przez tonących pasażerów lub wciągnięci w niebezpieczne głębiny przez ciśnienie tonącego statku, dlatego nie wrócili po bezradnych ludzi, których życia ostatecznie zostały stracone w lodowatej wodzie. Teraz nadchodzi najbardziej zagadkowa część historii o szalupach ratunkowych. Mimo że wielu ludzi wciąż zadaje pytania o brak wystarczającej liczby szalup ratunkowych na Titaniku, prawda jest taka, że transatlantyk został zbudowany zgodnie z obowiązującymi wówczas standardami bezpieczeństwa. Zgodnie z przepisami o bezpieczeństwie na morzu, statek przewoził wymaganą liczbę szalup ratunkowych. Można więc powiedzieć, że Titanic padł ofiarą przestarzałych przepisów. Jeszcze bardziej niepokojące jest odkrycie, że linia White Star Line chciała umieścić na statku jak najmniej szalup ratunkowych, stawiając estetykę ponad bezpieczeństwo pasażerów i załogi. Zgodnie z planami konstruktorów Titanic miał unosić się na wodzie znacznie dłużej w razie wypadku, co miało zapewnić niemal wszystkim pasażerom ocalenie, zanim będzie za późno. Jednak rzeczywistość okazała się inna, a Titanic zatonął szybciej niż przewidywano. Do dziś kwestia niewystarczającej liczby szalup ratunkowych wzbudza zainteresowanie i prowokuje dyskusje na temat etycznych implikacji decyzji, które doprowadziły do unikniętej śmierci tysięcy pasażerów.
Kapitan Edward John Smith. Gdy wydarzenia tej nocy się rozwijały, jedno pytanie nasuwało się każdemu. Gdzie był kapitan Edward John Smith? Rola, jaką odegrał kapitan podczas tej tragedii, była przedmiotem debaty przez wiele lat i do dziś nie osiągnięto żadnych konkretnych wniosków. Zgodnie z relacjami naocznych świadków, kapitan Smith miał pojawić się na mostku Titanica chwilę po tym, jak liniowiec zderzył się z górą lodową. Dla kapitana, który miał za sobą 40 lat kariery, była to najgorsza noc jego życia. Wiedział, że to koniec jego dziedzictwa, które budował przez całe dekady. Wszystko, co się działo, było częściowo jego winą. Zamiast skupić się na ważnych sprawach, takich jak przeprowadzenie ćwiczeń ewakuacyjnych, kapitan Smith poświęcił czas na mało istotne zajęcia. Jego decyzja miała ogromny wpływ na to, jak rozwinęła się katastrofa. Gdyby przeprowadzono ćwiczenia, załoga i pasażerowie byliby lepiej przygotowani na nadchodzącą tragedię i mogłoby to ocalić znacznie więcej istnień. W miarę jak Titanic zanurzał się coraz głębiej w ciemnych wodach, kapitan rzekomo był silnie zaangażowany w proces ratunkowy. Krąży nawet historia, że uratował niemowlę z tonącego statku, przepłynął z nim do szalupy ratunkowej, a gdy ocaleni zaoferowali mu miejsce na pokładzie, odmówił, mówiąc, że woli zginąć z okrętem. Te opowieści mówią o niezwykłej odwadze kapitana, ale z drugiej strony są także relacje, które twierdzą, że kapitan zniknął w tych dramatycznych chwilach, gdy jego obecność mogła być nieoceniona. Bez względu na to, która wersja jest prawdziwa, nie sposób nie zastanawiać się nad tym, co wydarzyło się w ostatnich chwilach życia kapitana. Pojawia się też inna debata. Czy kapitan zginął wraz z Titanikiem, czy może jednak udało mu się przeżyć? Według niektórych dzikich teorii, kapitan Smith miał przetrwać katastrofę i resztę życia spędzić na odludnej wyspie, żyjąc anonimowo. Fakt, że jego ciało nigdy nie zostało odnalezione, dodaje wiarygodności tej teorii, chociaż nigdy nie została ona potwierdzona, więc należy podchodzić do niej z rezerwą. Dziś rola kapitana Smitha w tragedii Titanica pozostaje historią, która będzie opowiadana przez wieki. Czy był bohaterem, czy złoczyńcą? To zostawiamy do waszej oceny. Zdjęcie dnia. Sprawdzamy zawartość starego aparatu znalezionego na dnie oceanu, który ujawnia przerażające zdjęcia Titanica. Ta konkretna fotografia szczególnie przyciąga naszą uwagę. Odkryta niedawno, uwiecznia jeden z najbardziej niebezpiecznych momentów katastrofy, gdy woda wypełniała przedziały statku. Każdy, od najstarszych do najmłodszych, od bogatych po biednych, walczył o przetrwanie. Nikt nie był zwolniony z niebezpieczeństwa. To zdjęcie ukazuje walkę o życie podczas jednego z najbardziej przerażających momentów w historii ludzkości i przypomina nam o niezłomnej naturze ludzkiego ducha oraz naszej zdolności do przetrwania nawet najgorszych sytuacji. Podziel się swoimi przemyśleniami na temat tego zdjęcia i innych, o których mówiliśmy w tym filmie, zostawiając komentarz.
Dziewiczy rejs. Świat czekał 2 lata na dzień, w którym zakończy się budowa Titanica, a olbrzym mórz wypłynie po raz pierwszy. 10 kwietnia 1912 roku przed tłumem liczącym około 100 tysięcy osób, w tym widzów i reporterów z całego świata, Titanic wyruszył w swoją pamiętną podróż. Jednak to nie był pierwszy raz, kiedy Titanic znalazł się na wodzie. Statek podróżował z Belfastu, gdzie został zbudowany, do Southampton 2 kwietnia 1912 roku. Infamijny dziewiczy rejs miał przewieźć tysiące osób, w tym jednych z najbogatszych i najbardziej wpływowych ludzi tamtych czasów, z portów Southampton w Anglii do Nowego Jorku w Stanach Zjednoczonych. Było to wydarzenie, które przyciągnęło uwagę całego świata. Nikt nie spodziewał się, że wszystko skończy się tak tragicznie w tak krótkim czasie. Podróż miała prowadzić pasażerów przez Cherbourg we Francji i Queenstown w Irlandii, a następnie do Nowego Jorku. Powrót miał odbyć się przez Plymouth, Cherbourg i Southampton. Ciekawostka. Czy wiesz, że w czasie, gdy Titanic był przygotowywany do rejsu, trwał strajk węglowy? Węgiel, który napędzał statek, został pozyskany z innych statków floty White Star Line. Choć strajk zakończył się przed wypłynięciem statku, nie było czasu na dostarczenie większych ilości węgla. Certyfikat pasażerski pozwalał na przewóz maksymalnie 3547 osób, w tym 905 pasażerów pierwszej klasy, 564 pasażerów drugiej klasy oraz 1134 pasażerów trzeciej klasy. Na czele tej morskiej maszyny stało 944 oficerów i członków załogi, z których wielu poświęciło swoje życie, aby uratować jak najwięcej pasażerów. Gdy Titanic przygotowywał się do wypłynięcia, miało miejsce krótkie zdarzenie, które mogło opóźnić podróż i być może ocalić wiele istnień. Podczas manewrowania Titanic spowodował tak dużą falę, że przesunęła ona SS New York, statek zacumowany obok. Tłumy widzów wstrzymały oddech, ale sytuacja została opanowana i Titanic wypłynął w swój fatalny rejs. Wiele osób później spekulowało, że może to było ostrzeżenie, znak od losu, że przed nimi burzliwe wody. Ale prawdopodobnie nigdy nie dowiemy się, co by się stało, gdyby Titanic nie wypłynął tamtego dnia.